Serdecznie. Materiał po dość długiej przerwie spowodowanej tym, że po prostu nie miałem od kogo nagrywać. Napisałem post dzięki życzliwości gracza o niku kizzuro będę mógł kastować gry z najwyższego poziomu. On sam jest w Challengerze, tak samo jak Sod Drago oraz kilka innych osób z tego zestawienia. Gracze ścisła czołówka z serwera Nordic. Ja tutaj sobie na sekundkę oczywiście spauzuję, poustawiam tak, jak to być dla mnie powinno. Co będziemy mieli? Będziemy mieli Shena na topie przeciwko Mundo. W dżungli Evelynn kontra Jarvan. Na midzie będzie raczej pojedynek Kassadina oraz Gragasa. Ja już w tym momencie startuję. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, gra naprawdę top, top, szczyt szczytów. Zobaczymy na pewno wiele ciekawych akcji oraz fantastycznych zagrań. Jestem tylko ciekaw, jak te team compy będą funkcjonowały w teamfightach. Jestem na pewno ciekaw setupu drużyny niebieskiej, bo tam czerwoni, powiedzmy, typowa meta, tak? Tank na topie, tank w dżungli i to jest taka typowa, typowa meta obecna. Natomiast niebiescy dość nietypowo. Tylko tankowny Mundo, mocne gangi Eweliny. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Ciekawostka, nie mówiłem, Soddrago chyba najlepszy jungler w Challengerze, przynajmniej w opinii kizzuro. Bardzo dużo gier miał rozegranych zarówno na Ramusie, jak i na Sejuani. Poszły bany na tych czempionów, przez co jest zmuszony do grania Jarvanem. Zobaczmy, czerwoni czają się na red buffa niebieskich. Czy się nie czają, czy cofną? Zaraz się przekonam. No, wydaje mi się, że takie po prostu troszkę straszenie jedni drugich, tak? A może będzie, a może nie. No, zaraz następne sekundy na pewno przyniosą nam rozwiązanie, nazwijmy to w ten sposób. Ale wydaje mi się, że żadnej agresji raczej nie będzie. Shen już jest na topie, Mundo też na niego zmierza, więc wydaje mi się, że raczej obejdzie się bez trade'ów na pierwszym levelu. A tutaj jeszcze sobie poprawię. O, i teraz możemy wygodnie kastować ten meczek. Kassadin przeciwko Gragasowi. Gragas bardzo mocne beczki. Zobaczmy. Dość mocno. Znaczy, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że troszkę mocniej wejdzie. No, natomiast widzimy, Kassadin też wcale mocno nie bije. Pierwsze miniony, krew pierwszych minionów jest przelana. Buffy robione zarówno przez Evelynn, jak i przez Jarvana. Ewelinka standardowo od Red Buffa, natomiast Jarvan zdecydował się zacząć od swojego blue. Prawdopodobnie spotkałem się na gangu na topie za jakieś kilkanaście sekund, kilkadziesiąt, przepraszam, nie kilkanaście. Mundo przeciwko Shenowi uważam, że bardzo dobry pick. Weźmy pod uwagę, że jest 5 do 1.
W minionkach to jest oczywiście early game, ale fajnie by na to było zwrócić uwagę. Bot lane drużyny czerwonych Anka z Caitlyn. Na pewno może to być ciekawe połączenie, natomiast do łask wrócił Draven, dość dawno go nie widziałem. Kassadin spuszowany pod wieżę, oczywiście tak się powinno robić, chłopak ma problemy z last hitowaniem tych minionów, więc jak najbardziej zrozumiałe zagranie Gragasa. 11 do 5 na topie, Shen oczywiście sobie tam dofarmi. Buffy jednej i drugiej drużyny, no Jarvan troszkę później tego buffa robi. Ewelinka troszkę do przodu, ale to jakiegoś większego znaczenia nie będzie miało. No jakieś te wymiany widzimy, pojedyncze hity, autoataki wchodzą. Oj, Caitlyn duży damage zabrała, zarówno Draven też ma bardzo mało HP i czy będzie wykończenie? Jednak nie. No, widzimy Anka na supporcie jak najbardziej dobry, wartościowy pick. Zobaczymy tylko, jak to będzie rozwiązane. Problemy Gragasa. Mała liczba HP Kassadina. Flash. Ojejku, ojejku, ależ błąd Gragasa. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, Kassadin przeżywa. No, Mundo mała liczba HP tu, może być problem. W międzyczasie Ewelina jeszcze wykończyła Kassadina, ale to jest właśnie Ewelina, sneaky Ewelina, jej nie widać, ona może pozwalać sobie na takie akcje. No, Kizzuro może mieć problemy, Jarvan, czy go złapie? Dobry flash, jednak podbicie nietrafione, czy będzie trafiony Town trafiony i Kizzuro ginie. 1 do 2 dla drużyny czerwonych. Kassadin używa swojego teleportu, by wrócić na środkową alejkę. Jak wygląda botlane? 20 do 22 w minionach. Wydaje mi się, że mimo wszystko Caitlyn może mieć lekką przewagę, ponieważ w momencie, w którym zostanie wbity szósty level, oni po prostu będą mogli zburstować tego Dravena. Natomiast do szóstego levelu Draven może sobie radzić całkiem, całkiem nieźle i przyzwoicie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po levelu szóstym. 14 do 15 na midzie Kassadin wrócił nam z Ruby Crystalem oraz flaszeczką, natomiast Gragas zakupił Warda oraz Doran Ring. Jarvan już podąża na mid. Czy będzie rzucony sztandar? Rzucony sztandar nietrafiony. O wow, nietrafione Q. Nie było podbicia, troszkę szkoda. 19 do 12 w dżungli. Na topie 15 do 16, powiedzmy jest to porówno. Walka na środkowej alejce Caitlyn mała, no, przepraszam, na dolnej alejce Caitlyn mała liczba HP. Czy Draven pokusi się tam o jakieś wejście? Jest bez many. Dołączył tego wszystkiego Jarvan i teraz niebiescy mają kłopoty. Zobaczymy, jak z tego wybrną. Jednak nie, Jarvan nie zdecydował się na żadne wejście. Ewelina na topie, fokusowany Shen, defensywny flash, trafiony tasak. Zobaczmy, czy Shen uda mu się uciec. Mała liczba HP, tauncik i chyba ucieknie, tak jest też Shen ucieka, pomimo dobrych tasaczków w wykonaniu Mundo. No, Shen musi cofnąć. Dobry gun w wykonaniu Evelynn. 20 minionków, ma już Spirit Stone'a, ma już buciki, kłopoty Gragasa, obijany, jednak nic z tego nie wyjdzie.
Shen oczywiście teleporcik, wraca do farmy. Chciałem tylko zauważyć, że drużyna czerwonych ma dwa teleporty, czyli tak na dobrą sprawę są bez dwóch exhaustów albo bez dwóch ignite'ów. Pozwala im to oczywiście mega, mega split pushować. Natomiast nie wiem, czy to będzie tak owocne w teamfightie. Włącza się na topie do walki pomiędzy Shenem a Mundo Jarvan. No i niestety kizzuro 0-2. Myślę, że czas postawić jakiegoś warda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w troszkę późniejszym etapie gry. Dopiero szósta minuta, 1 do 3, więc tak na dobrą sprawę tragedii nie ma, jednak to 0-2 może troszeczkę boleć. Natomiast jeden kill na Shenie, jeden kill na Jarvanie, więc takiej tragedii nie ma. Dwóch killi Shen nie zgarnął, więc wcale tak źle nie powinno być. Bot lane wygląda w sposób następujący: 37 do 42. Tutaj raczej będzie skupienie się na farmieniu, a niżeli na jakichś naprawdę mega agresywnych akcjach. Natomiast uważam, że jeżeli będzie wbity ten szósty level, to drużyna czerwonych oczywiście pokusi się o agresję. Zobaczmy, jak świetnie Draven łapie te wszystkie spinning axy i cały czas zadaje duży damage. Lulu połkuje jak tylko może. Co maksuje Lulu? Jestem ciekaw. Oczywiście maksuje swoje Q. Złapany Draven, duże obrażenia, jednak to jest jeszcze troszkę za mały level, aby go zburstować tak momentalnie. Draven no, ma kłopoty, musi uważać. Na dolną alejkę będzie zmierzał Gragas. On już ma swoją beczkę. Buff drużyn czerwonych się respi. Zmierza też do tego wszystkiego Evelynn. Gragas będzie próbował wbiec za plecy body slamem, prawdopodobnie przerzucić beczką drużynę czerwonych. Zaraz zobaczymy. Tak jak mówiłem, Gragas już jest na plecach. Trafiona beczka, wybita Caitlyn Malchbach, Caitlyn ginie. Proszę Państwa, dobrze, dobrze rozegrał to Gragas, tak jak mówiłem, body slam oraz beczka, która wybiła AD carry drużyny czerwonych, więc dobre zagranie midlanera drużyny niebieskich. 47 do 45 na alejce środkowej, 36 do 43 na górnej alejce, natomiast 54 do 54 na alejce dolnej zwanej botlane'em. Jarvan czai się, jednak z tego raczej nic nie wyjdzie, nie widzę tutaj możliwości do jakiegokolwiek zgangowania, więc nic to raczej nie da. Przenieśmy się może na środek mapy. Kassadin cały czas puszowany, oczywiście taktyka jak najbardziej poprawna, cały czas powinno się realizować. Ewelina odda swojego blue buffa naszemu grubaskowi. Jemu zdecydowanie bardziej się przyda.
Siódmy level Shena przeciwko szóstemu levelowi Mundo. Co ma Mundo? Mundo ma tylko Ruby Crystal oraz Doran Shielda przeciwko Giants Beltowi oraz też Doran Shieldowi, więc widzimy typowo tankowe granie zarówno jednego, jak i drugiego gracza. Raczej nie spodziewałem się tutaj nic innego. No natomiast Mundo mała liczba HP, jakieś 30%, no musi uważać. Zmierza na górną alejkę Kassadin. Mundo cały czas postawiony ward w tym krzaku. Zobaczmy, Shen zadaje dużo obrażenia, sfleszował Mundo, on się skapnął, że nie ma Kassadina na midzie, jednak czy to nie będzie za mało? Teraz się przekonam, no niestety za mało. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego. Cały czas jest wardowany jakby ten tribush, jeżeli tak to można nazwać, górny. Przydałby się chyba drugi ward, ale widzimy, drużyna czerwonych strasznie upodobała sobie doktora Mundo na górnej alejce. Chcą go całkowicie wyłączyć z gry, bo wiedzą, jak bardzo problematycznym czempionem on się staje w tym typowym late game'ie. No, beczka do Gragasa, ma liczba HP na Ance, ginie do tego Caitlyn, Anka jeszcze walczy, jednak dobry gank w wykonaniu Gragasa oraz Evelynn, tepuje tutaj do tego wszystkiego nam jeszcze Kassadin, czy złapie Kassadin kogokolwiek, fokusowany Jarvan ma liczba HP, Evelynn zabije Jarvana, Evelynn nie zabiła Jarvana, zrobiła to Lulu, walka pomiędzy Evelynn a Kassadinem, no mała liczba HP na Evelynn, kto Evelynn czy Kassadin, jednak Kassadin double kill, no dobrze, dobrze rozegrał to Kassadin, nie da się ukryć. I jeszcze czy będzie goniony Grubas? Wydaje mi się, że nie. Natomiast drużyna czerwonych 10. minuta, próba robienia smoka. Wydaje mi się, że to oczywiście ma rację bytu, natomiast dzięki temu Mundo ma szansę popchnąć troszkę tą wieżę. Te obrażenia nie wystarczą chyba na zbicie całej. Raczej na pewno nie wystarczą, natomiast na pewno będzie znany bardzo duży damage. Taka typowa wymiana top za smoka jak najbardziej spoko, natomiast ten top nie będzie pusznięty, jednak zadane są obrażenia i to się liczy. Więc takiej tragedii nie ma. 15k do 15k, 10 minuta 35 sekunda. Gragas, no 20, prawie 20 milionów więcej na będzie, to jest dość sporo, natomiast trzeba wziąć poprawkę, że gra na Kassadina, który już ma 4-1 i będzie na pewno stwarzał problem, bo ciężko będzie gościa złapać na jego Riftwalku i trzeba będzie się liczyć z tym, że no, trzeba będzie na pewno na niego uważać. Ewelinka 43 miliony do 26 Jarvana. No, nie spodziewałem się, że będzie wyglądało w ten sposób. Mundo musi uciekać. Spalona R-ka. Dobrze defensywny tasaczek i raczej uda mu się uciec. Oj, chyba nie powinien tak ryzykować. Bo tutaj tauncik Shena i może być dość nieciekawie. Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że Jarvan tutaj będzie próbował wrócić, jednak jest. Ward stoi.
I raczej nic z tego nie wyjdzie. No, chociaż Greedy Mundo i zobaczmy, czy będzie rzucony sztandar oraz włócznia Jarvana, jednak nie. Mundo spokojnie wycofał. Na dole czai się Ewelinka. Gragas znowu robi trzeci raz tą samą akcję. Będzie zbiegał. Czerwoni nauczeni wcześniejszymi przypałami postawili warda, wiedzą, co się święci. Powinni odpuścić tą wieżę moim zdaniem. No i RK Gragasa, fokusowana Anka, połowa HP, dołącza tego wszystkiego Ewelina, no i Ani ginie 6 do 6. Momentalnie czwórka graczy na botlane drużyny czerwonych. No i Ani zginęła. Jeszcze sniper shotcik w wykonaniu Ewe, przepraszam, w wykonaniu Caitlyn. W międzyczasie Mundo na topie 0-4, nieciekawie to wygląda. I niebiescy teraz mają na pewno problemy. Ginie Jarvan, fokusowany Kassadin, mała liczba HP na nim, czy uda się dobić Kassadina? Kassadin ginie. O wow, niebiescy rozegrali to naprawdę bardzo dobry sposób. Wieża, wyszli z tego 2 za 0, dodatkowo będą mieli wieżę. Bardzo, bardzo dobrze to zrobili. Więc to, że Mundo zginął tak na dobrą sprawę, no, nic nie znaczy, tak? Bo oni zrobili objective, zrobili 2 kille, więc jak najbardziej wyszli na propsie. No fajnie było, gdyby nie padł, natomiast nie jest to aż tak bardzo problematyczne. Zobaczmy Ewelina, Spirit of the Spectral Rite. No, widzimy troszkę inny build niż w wykonaniu Mokatego. No, ten build w wykonaniu Mokatego się troszkę, łagodnie mówiąc, no, nie sprawdził. Natomiast na pewno był tam jakiś pomysł na tą grę. No i był powód, czemu był budowany Ancient Golem na Ewelinę. Natomiast ja się w tym momencie nie będę w to zagłębiał. Kassadin 4-2 Arangel Staff już zbudowany. Gragas oczywiście Unholy Grail oraz Sorcery. Na topie no Mundo teraz ma problemy, nie da się ukryć. Dwa levele przewagi Shena, zobaczmy. Mundo naprawdę ma problemy, będzie potrzebował gangu. Jeżeli tego gangu nie będzie, myślę, że będzie mógł ginąć kolejne, kolejne razy. Zobaczymy, co drużyna niebieskich zrobi z tym faktem. 8 do 7, 21 600 do 18,5. Drużyna niebieskich w prowadzeniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dziewiąty level Eweliny przeciwko... Gdzie jest Jarvan? Jarvan ma ósmy level, więc Ewelina troszkę do przodu. Oczywiście Blue Buffik trafia w ręce Gragasa. I teraz niebiescy fajnie było, gdyby weszli na topa. Shen jest bez taunta, spalona RK od Kizzuro. Zobaczmy, Shen będzie się wymieniał, ale podąża tutaj dwóch AP carry drużyny niebieskich. No Shen będzie miał na pewno problemy. Defensywny flash, Shen próbuje uciekać. Beczka od Grasa trafiona. Shen, no chyba raczej nie wyjdzie z tego. Jeszcze RK od Shena, zobaczmy, liczba HP i ginie. No, zamysł był dobry, żeby stepować na kogoś, rzucić swoją R i uciec, natomiast damage był zbyt duży.
No, niebiescy będą próbowali robić bota. Gragas w kłopotach, złapany przez Jarvana. Jest tutaj Kassadin na posterunku, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Evelynn włącza się do walki, jest fokus na Jarvanie. Mała liczba HP, kataklizm odpalony, mała liczba HP, Jarvan ucieka, defensywny flash, walka pomiędzy Kassadinem a Gragasem. No, Kassadin musi zginąć, to nie widzę innej opcji. Kassadin na pewno padnie, pytanie, czy padnie Jarvan. Nie trafia na siekierka, Jarvan nie padnie. Tepuje się Shen, nie wiem, czy to nie jest głupi wybór z jego strony. No, zobaczmy. W tym momencie nietrafiony taunt, będą na pewno problemy. Shen ma problem, tak jak mówiłem, głupia decyzja. Jarvan nie może mu za bardzo pomóc. I Shen pada. Pada czy nie pada? No pada, w końcu pada. A Gragasowi udaje się go dobić. Bezsensowny teleport. Tak jak mówię, no nie powinien po prostu tepować w momencie, w którym Jarvan tak naprawdę bez pozycji, bez many, znaczy przepraszam, bez HP, więc jeszcze Evelynn będzie próbowała zabić Jarvana, jednak nie trafiona siekierka, ale to jest troszeczkę za mało. Czy niebiescy będą próbowali puszować drugi turet? Zaraz się przekonamy. Erka od Gragasa, zobaczmy, bardzo dobrze. O wow, Gragas, that Gragas, 5-1. Bardzo, bardzo dobrze to rozegrał Kassadin na posterunku. Gragas ma liczbę HP, czy Evelynn uda się go uratować? Zaraz się przekonamy. Fokusowany Kassadin, dużo obrażenia zdaje Evelynn, nie da się ukryć. Flash od Evelynn i jeszcze goniony Kassadin na bocie w międzyczasie zginęła na manka, natomiast skupiam się na tym gonieniu Kassadina, jednak im się to nie uda. No i niebiescy muszą wycofać. Jednak bardzo, bardzo dobre kilka minut dla drużyny niebieskich. Pusznięty turecik, zgarnięte kile. Prawie 8000 golda przy Global Golda przewagi, to jest naprawdę dużo. Jak dużo obrażenia Spinning Axe zadaje, zobaczmy. Caitlyn naprawdę bez szans, fokusowana Lulu, ma liczba HP, defensywny flash. Jarvan, czy mu coś się uda? Leci teleport od Kassadina, o ile dobrze spojrzałem. Tak przyjdzie Kassadin na swoim Riftwalku, łapie oczywiście. Łapie w końcu tego Dravena i shutdown w wykonaniu Jarvana. Troszkę niepotrzebnie Jarvan zabrał tego killa Kassadinowi. Uważam, że jest strasznie greedy i niefajne, bo poszedł Summoner Spell tak spalony i ten gold na pewno o wiele bardziej przydałby się w tym momencie Kassadinowi. 5-1 Gragas, 4-3 Kassadin, <laughs> jeszcze beczka. Jak pewnie się czuje Gragas w tym momencie. Kastuje sobie beczkę tylko po to, żeby odepchnąć przeciwnika. Smok stoi, Ewelina oczywiście zaczęła już go robić. No, drużyna czerwonych musi się zastanowić, jak odpowiedzą na to, co się dzieje w chwili obecnej na mapie, ponieważ są niewątpliwie, mają problemy. Pomimo tego, że top lane drużyny niebieskich był naprawdę mocno, mocno w plecy, w tym momencie reszta teamu poradziła sobie bardzo, bardzo dobrze, dzięki czemu uzyskują przewagę, natomiast Mundo wraca jak najbardziej do gry, ma już Spectre Cowl, jeżeli dobrze przeczytałem, oraz Giant's Belt, więc liczba HP barów zwiększa się i na pewno w momencie, w którym będzie zbudowany Spirit Visage, Mundo będzie naprawdę trudnym przeciwnikiem do zabicia. A jeszcze Warmog, to już w ogóle regeneracja HP będzie straszna.
Kassadin będzie miał problem z Gragasem. Beczki naprawdę będą bolały. Bo ile golda w ogóle, zaraz zobaczymy, ile właśnie golda ma już wujek Gragas. No 1500, no więc niedługo będziemy widzieli Rabadona. Wymiana na topie. Mundo wymienia się z Shenem. Ja skupię się bardziej właśnie na spotkaniu Jarvana z Eveliną. Fokusowany Jarvan Lulu jeszcze go łapie. RK od Shena. Caitlyn w ogóle bez pozycji fokusowana. Tutaj Lulu, która ginie. Mała liczba HP zarówno na Jarvanie, jak i na Kassadinie. Zobaczmy, czy uda się kogoś dobić. Wow, nie trafione, ale zabrakło, zabrakło.
Blue team's turret has been destroyed.
Te aksy poleciały. Jednak zabrakło. Ja nigdy nie mogę zapamiętać nazwy. No jednak czerwoni mają problemy. Zobaczymy, czy uda mi się zbić Gragasa. Mała liczba HP na Gragasie i Gragas ginie. Bardzo dobrze rozegrała to drużyna niebieskich. Pomimo tego, że Gragas zabił Kassadina, wyszło 1 za 1, więc not that bad as it could be, jakby ktoś mógł powiedzieć. Czy niebiescy będą próbowali puszować turret? Wydaje mi się, że niebiescy nie powinni. Powinni raczej to być. No jak dużo obrażenia zadaje Draven, zobaczmy. Spinning Axe to jest naprawdę, o wow, overpower można by powiedzieć. Ile to zadaje? O wow, 261 bonus damage'u. Draven uważam, że będzie grany.
Team's turret has been destroyed.
Nie spodziewałem się, że ten damage będzie aż tak duży. Ja wiedziałem, że Draven, oczywiście ten Spinning Axe zadaje mocne obrażenia, natomiast nie sądziłem, że one są aż tak duże. Jednak widzimy Draven w rękach gracza z diamentu, tudzież z Challengera, naprawdę dobra opcja. No, Mundo złapany. Czy uda mu się uciec? Wydaje mi się, że będzie miał ku temu szansę, bo Draven tutaj naprawdę sieka dość mocne obrażenia i czerwoni mają problem z tym. Muszą zastanowić się, jak na to odpowiedzieć. 6-1 na Dravenie. Bloodthirster oraz Infinity praktycznie na skończeniu. Przeciwko Bloodthirsterowi oraz Phantom Dancerowi prawdopodobnie mała liczba HP na Kassadin. Kassadin ginie, ginie też Turret. No czerwoni mają naprawdę mega, mega problem. Muszą się tutaj obudzić, bo w Global Goldzie 12 tysięcy to jest naprawdę konkretny stomp. Zobaczymy, jak odpowiedzą. Weźmy pod uwagę fakt, 6-0 w wieżach, to jest kolejne dolarki na konto drużyny niebieskiej. No Shen próbuje coś split pushować, ale to będzie za mało po prostu. To będzie po prostu za mało. Niebiescy są już na tym etapie, że mogą sobie pozwolić na jakąś głupią zmianę i tak wyjdą na tym całkiem korzystnie. Na przykład turret za, nie wiem, turret i otwarcie inhibitora za 3 kile. <laughs> Beczka Gragasa pół HP na Caitlyn. O wow, to boli.
Blue team's turret has been destroyed.
No split pushujący Shen raczej Nie będzie tutaj olbrzymim problemem, bo już Draven wraca i go raczej tam spokojnie wysoluje. Jarvan spotyka się z Eweliną. Ewelina oczywiście fokusuje, dużo obrażenia zadaje, ma już Liandry Torment, więc no procentówka od tego HP spada. Jarvan ma problemy, czy uda mu się uciec? Ma liczba HRK od Eweliny i ofensywny flash, Jarvan ma liczba HP, Kassadin mu pomaga, Jarvanowi udaje się uciec, Ewelina w tym momencie sfokusowana, czy Ewelina zginie? Jednak nie, dobry body block, Kizzuro zabija w międzyczasie Jarvana. Zobaczmy, czy będą jeszcze jakieś kille. Czy Shen miał R-kę? Czy Shen miał R-kę? Shen miał R-kę, troszkę nie ogarnął. Szkoda, że nie została rzucona. No, Kassadin tutaj ofensywne wejście, jednak nie wiem, czy mu to się opłaci. Zaraz się przekonamy. O, w ostatniej chwili odpalona R-ka od doktora Mundo. No teraz w końcu mamy Shena. Shen trafiony tauncik, Mundo ma liczbę HP, Mundo chyba zginie. W międzyczasie wymieniał się Gragas z Anką. Anka oczywiście ginie. Jeszcze defensywna R-ka od Gragasa ratująca. Wow, no Gragas gra to naprawdę bardzo dobry mecz, pomimo tego, że patrz, zobaczmy, jak świetnie próbował body blokować zarówno Kassadina, jak i jeszcze defensywna R, która miała na celu ich odepchnięcie. Naprawdę najwyższy poziom League of Legends, można powiedzieć. No, Draven tutaj całkowicie bez pozycji. Nie powinien się tak daleko zobaczyć, jak zobaczmy, <laughs> jak dużo obrażenia on zadaje. O wow, wysolował Jarvana w kataklizmie. No teraz przebiega tego wszystkiego Caitlyn. Zobaczmy, Caitlyn czy Draven. Draven double kill, to będzie triple kill dla Dravena. Proszę Państwa, ja tak się nie spodziewałem, myślałem, że tutaj no będzie bez szans, natomiast no nie będzie triple kill, troszkę za bardzo się podjarają, chociaż może dołącza tego wszystkiego Ewelina, fokusowana jest Anka, Draven ma spinning axe, kręci się, kręci się, będzie na pewno trafiony, damage jest zadawany, zobaczmy, Anka ma liczba HP, Anka ginie, Draven Hero Mode troszkę za daleko chyba, trzeba będzie wrócić, no ale nie ma co się dziwić, 9-1 do 1-5 Caitlyn. Naprawdę Draven bardzo, bardzo dobrze to i bardzo mocno to rozegrał. Trzeba zwrócić uwagę na to, że był osaczony w kataklizmie zarówno przez Jarvana, jak i przez Shena i mimo to oni nie dali mu rady. A obrażenia, które zadawał i lifesteal pozwoliły mu się utrzymać, dzięki czemu udało mu się wyjść całkowicie bez szwanku z tej opresji. Niebiescy, korzystając z okazji, robią pierwszego barona, 22 minuta 50 sekunda. Kassadin jest, on wie, co się święci. Czy będzie próba stealowania barona? Wydaje mi się, że ta próba nie ma sensu. No i niestety nie będzie. Niebiescy mają barona Nashora, jak zostało to zakomunikowane. No Kassadin teraz kłopoty, musi uciekać. Polymorph zagrany. Kassadin czy Gragas, po czym połowa HP od zwykłej beczki, RK dodatkowe obrażenia, trafiona siekierka, no nie ma szans, nie ma szans, po prostu Kassadin ginie, pomimo bardzo dobrego startu, troszkę bardzo gorszy late game, można powiedzieć. Niebiescy, o wow, i mamy surrender.
Naprawdę mega, mega ciekawa gra. Dość bym powiedział, nie spodziewałbym się takiego stompu w wykonaniu drużyn niebieskich po tym, co działo się na top lane, natomiast no, widzieliśmy, że Mundo miał te problemy, bo był cały czas sfokusowany. Ja dziękuję za oglądanie tego materiału i zapraszam do następnego. Trzymajcie się, cześć.